Cześć wszystkim! Mam dla Was dzisiaj recenzję gry Dead and Buried. Jest to taka fajna strzelanka, która jest dostępna na wiele sprzętów gogli w wirtualnej rzeczywistości, w tym Oculus Quest, które dostępne są u nas w salonie. Pokażę Wam, jak mniej więcej to działa, jakie są tryby, jak się w to gra, żebyście wiedzieli, czego się można spodziewać. Więc nie bez, bez przedłużania pokażę Wam, jak to działa. Patrzcie, jestem w takim mieście. Widzicie tutaj całe miasto, w którym można sobie normalnie chodzić. Tutaj są, widzicie, moje ręce, można sobie robić różne rzeczy. I na tej mapie, jak widzicie, jest dużo wykrzykników. Tutaj widzicie niebieski, zielony. To są różne tryby gry, do których można wejść i które można spróbować. Gra polega na tym, że macie dwa rewolwery. O, wyciągnąłem jeden, dwa, którymi można strzelać. Na mapie będą też tak zwane bronie specjalne, których można używać i, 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 i które zadają czasami więcej obrażeń. Są granatniki, są jakieś takie różne miny, no różne rzeczy, które dopiero zobaczycie w grze, więc nie będę was tutaj zanudzał różnymi rzeczami, od razu przejdziemy do gry. Dobra, e, zaczniemy sobie od takiego fajnego trybu, żebyście zobaczyli, e, w którym możecie zagrać wiele osób naraz. E, tutaj często przychodziło do nas cztery, sześć, osiem osób e, i grało właśnie w ten tryb. Też jest to taki tryb, w którym są dwie drużyny po dwóch stronach mapy i strzelają do siebie. Więc zacznijmy od niego, bo on jest naprawdę fajny. Dobra, słuchajcie, patrzcie, wybieramy sobie team, albo niebieski, albo czerwony. Ja jestem po dobrej stronie mocy, przynajmniej lubię być po dobrej stronie mocy, więc ja sobie wybiorę niebieski. No i za dziewięć sekund zacznie się gra. Mapa jest tutaj widoczna, na tej mapie będziemy grać, tak? O. No i zero i gramy. Dobra, patrz. O kurde, już oni strzelają z każdej strony. O kurde, ale nie trafili. O, i zginąłem. Więc tak, słuchajcie, ogólnie tak, macie dwa rewolwery w ręku, jak chcecie przeładować, czyli ukryję się, bo będę do mnie strzelać. Jak go zabiję, to wtedy... No, on je zabił. Że, że, żeby strzelać, strzela się wskazującymi palcami i żeby przeładować, trzeba ręce szybko w dół. O, patrzcie, załatwiłem już jednego. I co fajne jest w tej grze, że słuchajcie, można się chować, tak? Patrzcie, ja się na przykład chowam na, na prawo, za oknem, wychylam się i strzelam. Najfajniej to jest grać, jak się gra z ludźmi razem, z przyjaciółmi, wtedy może grać na przykład trzy na trzy, dwa na dwa, albo nawet jeden na jeden. O, mam następnego. Są też bronie specjalne, patrzcie, mam granatnik, teraz mogę sobie, o. Ale tu nikogo nie ma akurat. O! O, za, załatwił mnie, ale chyba, chyba się zemszczę, patrzcie, zabiłem go granatnikiem, więc jest remis. No dobra, spróbuję trochę pozabijać, żeby nie było, że cały czas przegrywam, a później wam opowiem troszeczkę więcej o tym, jak się w to gra. Ach, mam go, ale też mnie załatwił. No i gra się do dwudziestu pięciu. Teraz jest akurat dziewięć sześć dla nas, czyli y, dobra, dobra strona mocy wygrywa. O kurde.
A, cwaniaczek tutaj się ukrywa. O! Załatwił mnie. No jak widzicie, ci ludzie w internecie są dobrzy, ale bez paniki. Jeszcze odrobimy straty. Nie widzę żadnych przeciwników. O, jest jeden. O, aj. Załatwili mnie. Ale teraz zobaczymy sobie wyniki. Patrzcie, Oaza V R pięć to jestem ja, siedem dwa. Na razie jestem najlepszy w naszej drużynie, czyli ja muszę tutaj, nie mogę ginąć. Jak ja zginę, to pewnie przegramy. O kurde, ale nie strzelił. Nie mam go. No widzicie, o, kolejny jest tutaj. O, przeładuję. O kurde. Ach, załatwił mnie. No i widzicie, trzeba kucać, unikać. To jest najważniejsze. Jak stoicie tak po prostu, to raczej się nie uda. Patrzcie, tamten kucnął od razu. Ledwo go widać, tylko widać głowę, ale to mu nie wystarczyło, żeby uniknąć moich strzałów. O kurde, muszę się schować. O, o, aj, chciałem się schować za, za drzwiami, ale nie zdążyłem. No, pokażę wam kilka dodatkowych broni. Patrzcie, jest takie na przykład takie coś. To strzela taką serią. Minus tej broni jest taki, że tylko trzy strzały trzeba przeładować. Ja osobiście wolę strzelać z rewolwerów niż z tego. O, już mi się skończyło ammo, więc wyrzucam. O, <laughs> muszę się schować, bo już mnie ma na celowniku. Jak na niej się wychylę, to od razu zginę. O kurde, to na czerwono. Już teraz za chwilę zginę. Trzeba być bardzo... Ach, załatwił mnie. No i tak wygląda ten tryb. Że trzeba być bardzo szybki i zręczny. Patrz, tego, ten chce się zemścić tutaj, ale niestety go dobrze nie widzę z przeszkodami. Spróbuję jakiegoś innego załatwić. Mam go, patrzcie, widzicie, załatwiłem go. O tamten, co teraz strzelam do niego, jest w najlepszej pozycji, bo ledwo co go widać. O! No i tak nieładnie, tak psuć pojedynek. Ktoś mi załatwił, mimo że widział, że się bije. O, mam go. Koniec. Jo, jak widzicie, patrzcie, miałem jedenaście dziesięć <laughs> moje wyniki, także nie najlepiej, ale na, na plusie. No i wygraliśmy. Co najważniejsze. Dobra, wychodzę z tego trybu, pokażę wam inne. To jest taki tryb stacjonarny, jak widzicie. Jestem mniej więcej w miejscu, wychylam się w lewo, w prawo, staram się unikać strzałów. Mam różne bronie, które jak się je pozna, to są bardzo skuteczne. No ale to nie jest jedyny tryb, jest jeszcze więcej. Pokażę wam na, na przykład następny, on jest o tyle fajny, że on jest taki ruchomy, czyli chodzić po całej mapie, to co teraz widzimy, bo to jest lobby, tak? Tutaj się spotykają wszyscy ludzie w internecie, wybierają sobie tryb, który chcą.
Więc tutaj się nie strzela, to patrzcie, nie mogę strzelać, tak? Nic nie mogę, mam pistoletem, nie mogę strzelać. Ale pokażę wam taki tryb, to jest bardzo fajny tryb, on się nazywa Deathmatch. I to jest tryb, w którym chodzicie po tej całej mapie, którą widzieliście, no i po prostu szukacie przeciwników, staracie się ich załatwić. Możecie grać zarówno z botami, jak i ze znajomymi tylko, albo po prostu z ludźmi w internecie. Ja obecnie będę grał po prostu z jakimiś losowymi ludźmi w internecie, także spodziewam się, że będą dobrzy. Niestety tutaj bardzo dużo <laughs> grupa ludzi codziennie w to gra. Tak mi się przynajmniej wydaje, patrząc po tym, jak oni są dobrzy w to. I patrzcie, co tutaj jest, patrzcie. Normalnie chodzicie po całej mapie, chodzicie joystickiem i szukacie przeciwników, staracie się ich załatwić. To jest chyba jeden z lepszych trybów w tej grze. O, patrzcie. Od razu, od, od razu was przepraszam, jeśli nie będę miał najlepszego wyniku, ale to nie jest łatwe. Tutaj jest taka dobra strategia, którą postaram się wykorzystać, czyli wejść, o, a tylko muszę najpierw go zastrzelić. Mam go. Widzieliście? Dobra, wchodzę na, na, na górę budynku, to jest bardzo sprytne. Przynajmniej ja tak lubię robić. I wtedy się ukrywam tutaj w tych, w oknie i postaram się ich strzelać. Patrzę, on w ogóle nie spodziewa się mnie. No, ale był, chyba już ugrał to kiedyś, bo... O, mam go. Bo od razu się spodziewał, żeby spojrzeć do góry, czy kogoś tutaj nie ma. To jest chyba najlepsza pozycja. No, mam kolejnego. O, tutaj chce mnie... A, za, załatwił mnie. No, jak widzicie, nie jest łatwo. Jaki jest mój wynik? trzy dwa. Ale ktoś ma sześć dwa. Reaper, ten co mnie zabił, wygrywa. Ale nie, mam nadzieję, że jeszcze zdążymy go prześcignąć. O kurde. Mam go. Ach. Załatwił mnie, ale chyba go zabiłem. Nawzajem. No i tu ta mapa, słuchajcie, jest ogromna, tak? O, czekajcie, bo tutaj kolejny. <laughs> Znowu zginąłem. No niestety ten Reaper, tak? Ten Reaper jest dobry, zobaczymy jego wyniki. osiem cztery, no jest najlepszy póki co. O kurde. Trzeba tutaj rozpracować tę strategię, żeby chodzić i strzelać naraz. To nie jest łatwe. O, o zewsząd są, nie wiem gdzie iść. Zewsząd do mnie strzelają. <laughs> Załatwił mnie. Ponzi bot. To chyba w ogóle jest bot. Nie jestem pewien. No dobra, spróbujemy jeszcze trochę. Pokażę wam różne bronie. Patrzcie, na przykład to jest ta broń, którą miałem w poprzednim trybie, to strzela seriami. Ale jest tutaj ogromna ilość broni, które po prostu leżą, które można sobie wziąć. Na przykład tutaj mamy kolejną. Spróbujemy ją wziąć, zobaczyć, co się stanie.
O, wypadło mi. Czekajcie, muszę podnieść. O, mam. O, to jest taka, o, takie, że pięć strzał naraz, więc ona jest w sumie bardzo efektywna. O, patrzcie, od razu zabiłem go. No i dostałem za to. Najgorsze to wyjść na ten plac, <laughs> bo tam jest najwięcej przeciwników. Kopalnia, jesteśmy... O, od razu się ktoś odrodził tutaj. O, znów dostałem. Ten Reaper jest bardzo dobry. Dobra, chyba się zemszczę na tym Reaperze i na tym skończymy. Pokażę wam różne inne tryby. O, ktoś chyba chciał we mnie strzelać. Widziałem strzałę. O, z tyłu ktoś. No i... No dobra. Patrzcie, tutaj to jest jeszcze kopalnia, tam można wejść, do bud- każdego budynku można wejść. No normalnie jak co jest, patrzcie, od tyłu. No, no bardzo niehonorowo, jak widzicie. Reaper, czyli po, czyli po polsku żniwiarz. No faktycznie zbiera żniwa na polu bitwy. Dawać go, dawać go. Dobra, mam go. No ale niestety już mi zabrakło życia, bo już miałem mało życia, bo on mi trafił. Pokażę wam jeszcze jedną taką e, fajną opcję, czyli wejście do budynku. Tam jest granatnik. Wtedy jest najlepiej się, o, wtedy najlepiej się strzela. Czyli, o, czekajcie tutaj. O, zabiłem tego Reapera, tak jak wam mówiłem. Dobra, to teraz się czuję, e, czuję się dobrze z tym, żeby wyjść z tej gry, ale jeszcze tego zabiję. O, patrzcie, następnego mam. Czyli ten granatnik, granatnik naprawdę się sprawdza. O. O, następnego zabiłem. Dobra, no tak wygląda ten tryb. Nie będę tu grał, ja bym chętnie jeszcze po godzinę w to grał, <laughs> ale trzeba zmienić, pokazać wam inne rzeczy. Dobra, wejdziemy znowu do miasta. O, jesteśmy. Tutaj są różne tryby. To jest na przykład pojedynek rewolwerowców, czyli jest jeden na jeden na odgłos muzyki strzelacie do siebie z rewolwerów. Cześć. No, nie przywita się ze mną. Cześć. To jest jakiś człowiek w internecie, ale widzę, że tylko lubi obserwować sobie. O, zniknął. To ciekawe, pewnie wyszedł z gry. Dobra, pokażę wam jeszcze może jeden lub dwa tryby, żebyście wiedzieli w ogóle, jak to wygląda i, i wtedy na tym zakończymy. Wezmę wam taki zielony, to się nazywa Horde. On jest o tyle fajny, że można w czwórkę razem ustawić się i grać przeciwko falom potworów, zombie, takich różnych stworów. To jest bardzo tryb, który jest też bardzo popularny u nas. O, klikam join. O, i zaczynam grę. Patrzcie, to są moi sojusznicy, a tutaj przede mną będą się pojawiać przeciwnicy. O, na przykład to jest snajper jest, którego właśnie zabiłem. On się pojawiają na, na dachach. Barman. Na środku jest. O.
Trzeba tych snajperów załatwić, bo oni zadają bardzo duży, duże obrażenia. Gra tutaj jest falowa, tak? Czyli zabijacie przeciwników, staracie się przetrwać jak najdłużej. Są kolejne fale. Są też takie mini bossy. Znaczy ten barman na środku, jak się w niego nie strzela, to on po pewnym czasie się zamieni w takiego dużego barmana i będzie zadawał straszne obrażenia. Może się uda to zobaczyć jeszcze w tej grze. Ale najważniejsze jest strzelanie, jak najszybsze przeładowanie, strzelanie, szczególnie w tych snajperów na górze. Och, było blisko, prawie mnie trafił. O! O, prawie zginąłem. W ostatniej chwili go zabiłem. Nie, no bardzo, fa- bardzo fajny tryb. O, patrz, uratował mnie kolega. Dzięki. Uratował mnie, bo tu jakiś zombie jak mi wyszedł z lewej, nie, w ogóle go nie widziałem. No, o, przeszliśmy, przeszliśmy tą falę, teraz się pojawiają, zobaczcie, inni snajperzy, tacy bardziej potężni. Oni to w ogóle, jak raz się trafią, to chyba od razu giniesz. Także teraz już trzeba być prawie bezbłędnym. O, o, o kurde. Jeszcze jeden? Dobra. Mam go. O, znowu mnie ktoś uratował. Już mnie, już mnie namierzył. Uff. No i to jest, to jest fizycznie wyczerpujący tryb. Jest strasznie dużo przeciwników. Och. O, patrz, ten barman, jak się trafi, on strzela takimi butelkami, koktajlami Mołotowa, trzeba je zestrzelić, bo inaczej stworzyć się ogień pod tobą i tracisz życie. O, to jest ten boss, o którym mówiłem, zobaczcie. I on strzela takimi seriami, jest strasznie ciężko to ominąć, można się tutaj chować za, za, za murkiem, starać się go załatwić, ale czasami to nawet to nie pomaga. O kurde. Jestem jeszcze na czerwono, to znaczy za, za chwilę zginę. O, udało się. Przetrwaliśmy tego bossa. Dobra, wezmę jakieś bronie specjalne, na przykład to. O, ta butelka, patrz mi. Nie udało mi się jej zestrzelić, teraz mam ogień pod sobą. Czyli ja stracę życie. Dobra, przetrwaliśmy chyba tą falę. Nie, jeszcze trwa. Dobra. Ogólnie mam bardzo dobry team. Jak widzicie, patrzcie, wszyscy żyją. Normalnie to jest tak, że częściej giną. Na ten moment zobaczymy wyniki. O, o, patrzcie, ja mam dwa tysiące sześćset, ale ktoś ma jeszcze sześć tysięcy osiemset, czyli ma w ogóle dwa czy trzy razy lepszy wynik. Oczywiście on, ja nie wszedłem, nie grałem od początku, ale widać, że jest bardzo dobry. No dobra, jak jest koniec rundy, ja opuszczę tę grę, ponieważ chciałbym wam pokazać jeszcze jeden śmieszny tryb, nim zakończymy.
Tych trybów tutaj jest, myślę, że jest pięć, jeśli dobrze pamiętam. Mogę się mylić, może nawet być sześć. Ja wam na razie pokazałem chyba, to był trzeci, który wam pokazałem. Więc pokażę wam jeszcze jeden, jakiś fajny. Myślę, że dobrze byłoby wam pokazać ten pojedynek rewolwerowców. To jest coś, co dużo osób u nas gra. Jak przechodzą we dwójkę lub trójkę, no to można grać nawet w czwórkę, tylko po prostu się wtedy zamieniać. Jest jeden na jeden. Dobra, klikam, że chcę grać. Czekam na innych ludzi z internetu, którzy by chcieli się sprawdzić. Niestety to jest tryb, w który grałem może raz wcześniej, więc ostrzegam, że, że mogę przegrać. Ale zobaczymy, postaramy się. Staramy się wygrać. Dobra, czekamy chyba na, na przyjście jakichś graczy. Uff, powiem wam, że zmęczyłem się trochę <laughs> tą grą. Powiem ci, że jest wyczerpująca. No jest strasznie ruchliwa, tak? Mamy, e, mamy dużo gier tutaj u nas, które są dużo bardziej spokojne, ale ta jest bardzo wymagająca. Szczególnie ten ostatni tryb przeciwko tym hordom zombie. Dużo kucania, strzelania, przeładowywania. A tutaj jak wam pokazałem, jak się chcesz przeładować, to musisz tak rękami bardzo mocno w dół strzepnąć, co wydaje się niby zwykłą czynnością, ale jak robisz to dwadzieścia razy pod rząd, no to jest problem. Dobra, czekamy na, na przyjście. Kliknę, może spróbuję zresetować, może wtedy szybciej przyjdą ludzie, bo na razie widzę, że chyba nie są ludzie zainteresowani tym trybem. Bo ten tryb jest najfajniejszy, jak się gra z kolegą, tak? Bo wtedy można jeden na jeden tutaj się pośmiać, stać obok siebie, starać się go załatwić. Dobra, czekam. No dobra, widzę, że tutaj brak zainteresowanych, więc nie będę tutaj za długo czekał i przedłużał. Myślę, że wyjdziemy z tego trybu. Może następnym razem na pewno będę nagrywał jeszcze drugą część tego filmiku, więc następnym razem może będzie więcej osób chcących grać w ten tryb. O, patrzcie, tutaj ktoś jest. Cześć, cześć. Tutaj ktoś jest z internetu. To jest jakiś obcy człowiek po prostu z internetu, oni się spotykają tutaj na placu, można z nimi pogadać, tak, bo każdy ma z nas mikrofon i może się porozumieć z, z, z ludźmi na mapie. Więc, więc to jest o tyle śmieszne, że może czasami w ogóle porozmawiać z kimś, kto jest na drugiej stronie globu. No dobra, słuchajcie, trochę się zmęczyłem, przyznam. <laughs> Mam nadzieję, że podobało Wam się ten taki krótki, krótka recenzja tej gry. Postaram się nagrać drugą część ponownie, pokażę Wam ten pojedynek rewolwerów, jeszcze po drugiej stronie miasta jest jeszcze jeden czy dwa tryby, to też postaram się wtedy to zmieścić. No ale ogólnie macie pojęcie, jak to wygląda, jak to się strzela. To jest jedna z najbardziej najciekawszych gier na Oculus Quest i ogólnie na V R, bo jest nieograniczona liczba graczy, które może grać naraz. My mieliśmy nawet osiem osób naraz, które grało u nas, a może być nawet jeszcze, jeszcze więcej. Także gorąco polecamy, czy, czy to jak kupicie sobie sprzęt, czy przyjdziecie do nas, żeby ją spróbować. No i co? No i do następnego. Subskrybujcie naszego YouTube'a, będziemy nagrywać więcej tych filmików i myślę, że cotygodniowo przynajmniej jeden będziemy wstawiać, także serdecznie zapraszamy i czekajcie na nowe informacje. Cześć!